Cześć! W jednym z odcinków mówiłam Wam, że warto kupować kawę w ziarnach, aby dłużej zachowała świeżość. Jest to oczywiście prawda, ale to nie jest tak, że jak kupicie kawę w ziarnach, to możecie ją teraz trzymać w otwartym koszyczku na stole, w słoiku na oknie czy w bawełnianym woreczku. Warto przestrzegać pięciu ważnych zasad, jeśli chodzi o przechowywanie kawy. To, co warto zapamiętać, to że kawa starzeje się zaraz po jej wypaleniu. Z każdą godziną, dniem, tygodniem czy nie daj Boże miesiącem. I pomijając może ten pierwszy tydzień, to potem z każdym tygodniem będzie mniej smaczna i mniej aromatyczna. I co przeszkadza kawie zachować świeżość? Po pierwsze, będzie to wilgoć. Zatem przechowuj ją zawsze w suchym miejscu. Nie blisko kuchenki, gdzie paruje woda, nie nad czajnikiem i uwaga, nie w lodówce, bo tam zwykle jest bardzo wilgotno. Dla trzymania kawy w lodówce widzę tylko jeden argument, ale chyba i tak nie przekona mnie on do tego, żeby wkładać tam moją kawę. A mianowicie, jeśli poza lodówką masz prawie czterdzieści stopni, no to wtedy może warto to przemyśleć. I tu przechodzimy do wroga numer dwa, jakim jest wysoka temperatura. Przechowuj kawę zawsze w temperaturze pokojowej, a w lecie, gdy jest bardzo gorąco, może warto znaleźć jej miejsce w jakiejś spiżarce czy w chłodniejszym miejscu w domu, może w szafce, ale nie w lodówce. Dalej, świeżej kawie szkodzi nadmiar powietrza i to jest super ważne. Dlatego też po użyciu odciśnij nadmiar powietrza z torebki i mocno zapnij ją klamerką czy gumką. Możesz użyć też pojemników próżniowych, możesz użyć woreczka strunowego, czegokolwiek, co pozwoli Ci przechowywać kawę bez powietrza. Jak to się ma do tych uroczych pojemników z napisem coffee? No, możesz sobie taki sprawić, najlepiej szczelny, z gumką, ale do środka najlepiej wkładaj kawę w jej oryginalnym opakowaniu. I punkt czwarty. Kawie przeszkadza światło. Dlatego też powinna być przechowywana w ciemnym miejscu albo nieprzepuszczalnym pojemniku. A jeśli w słoiku, to w szafce. I ostatnia sprawa. Na smak i aromat kawy źle wpływają obce zapachy, dlatego warto trzymać ją z dala od takowych, czyli raczej nie w szafce z przyprawami, znów zdecydowanie nie w lodówce, no chyba że gustujemy w kawie o zapachu jajek na twardo, sera pleśniowego czy też suszonej żywieckiej. Co ważne w kontekście zapachu, lepiej przechowywać kawę w opakowaniu, które będzie neutralne zapachowo. Tu oczywiście najlepiej sprawdzają się szkło i ceramika, ale jeśli będziemy pamiętać o tym oryginalnym opakowaniu wewnątrz, to metalowe też będzie w porządku. Kawa tak bardzo dobrze wyłapuje obce zapachy, że czasem wykorzystuje się ją właśnie w tym celu, wkładając w woreczku materiałowym do butów, czy wysypując zużyte fusy na talerzyk i wkładając do lodówki, aby łapała tam te lodówkowe zapachy. Czyli podsumowując, szczelnie, sucho, ciemno, w temperaturze pokojowej, bez powietrza i bez obcych zapachów.
Na koniec jeszcze odpowiem na pytanie, które często pojawia się, gdy rozmawiamy z klientami na temat szczelności opakowań. A mianowicie na niektórych torebkach widać takie małe dziurki, o takie jak tutaj albo tutaj. Są to wentylki, które wbudowane są w torebkę i pozwalają świeżo wypalonej kawie odgazować się, bo po wyjęciu z pieca nadal wydziela ona sporo dwutlenku węgla, który gdyby zamknąć ją szczelnie, to rozsadziłby torebkę. Jak to się zatem dzieje, że niektóre kawy pakowane są w torebki bez wentylka? One po prostu po wypaleniu czekają, aż się odgazują, jednocześnie niestety wietrzejąc. I od razu drugie pytanie. E, czy taka kawa przez ten wentyl nie łapie zapachów z magazynu, auta kuriera, sklepu i tak dalej? Odpowiedź brzmi nie, bo ten wentylek działa tylko w jedną stronę. Nie przepuszcza on do środka nie tylko zapachów, ale w ogóle powietrza, czy nie daj Boże wilgoci. Jeśli chcesz wiedzieć, na co jeszcze oprócz wentyla zwracać uwagę kupując kawę w sklepie, zaglądaj na nasz kanał, no i nie zapomnij go zasubskrybować.
Zapraszamy w podróż do źródeł smaku.